Proszę Państwa, <clears throat> mimo że mam zapalenie gardła, zabieram teraz głos, bo sprawa jest bardzo ważna i bardzo pilna i poza tym groźna. Obawiam się, że nikt z Państwa nie zauważa grozy sytuacji, jaka powstała. Otóż ja pisałem już 7 czy 8 lat temu, parę razy w Rzeczypospolitej, że mamy rozpad systemu prawnego na dwa rozmaite systemy prawne. Powstały dwie grupy sędziów, które powinny być natychmiast wyrzucone z palestry, bo sędziowie nie powinni zakładać stowarzyszeń politycznych, które się z sobą kłócą. I mamy dwa porządki prawne i jak pisałem w Rzeczpospolitej, któregoś dnia dojdzie do sytuacji, że będzie w jakiejś ważnej sprawie jeden sąd orzeknie tak, drugi orzeknie inaczej i będzie wojna domowa. No bo jak to potem rozstrzygnąć? I właśnie w tej chwili do takiej sytuacji doszło. Otóż zacznijmy od początku. System prawny jest nie do naprawienia. Ja mam 83 lata, bardzo bogate doświadczenie, odrobina wiedzy prawnej, duża wiedza logiczna, duża wiedza polityczna, dobrze wyrobione poczucie sprawiedliwości. I mówię szczerze, nie mam pojęcia, jak ten problem rozstrzygnąć. To tak potwornie skomplikowane, że tego się nie da rozstrzygnąć. Zaczęło się od tego, że odchodząca bodaj PO miała mianować dwóch nowych sędziów, ale z rozpędu mianowała czterech, bo mieli być mianowani tak za pół roku. W związku z czym PiS po dojściu do władzy wywaliło wszystkich czterech, mianowało nowych czterech. I od tej pory powstała kategoria neosędziów, paleosędziów. Już nikt nie wie, kto jest właściwym sędzią. Doszło do sytuacji niesamowitej zupełnie, proszę Państwa, że w ostatnim tygodniu czy dwóch doszło do dwóch wyroków sądu, które to sądy orzekły, że wyroki sądu są nieważne, jeżeli orzeka w nich neosędzia. Ale w tych składach orzekających byli sędziowie, byli neosędziowie. Czyli wyroki są nieważne. Jak ktoś z zewnątrz patrzy na nasz system prawny, to ryczy ze śmiechu i może umrzeć z kolki od śmiechu. Tylko niestety sprawa jest poważna, bo wchodzą w grę podstawowe sprawy państwa. Gdzie jedni uznają jednych sędziów, to uznają drugich sędziów. Jesteśmy w sytuacji niemal takiej jak za powstania styczniowego, kiedy było państwo podziemne, które wydawało jedne wyroki i jedne przepisy, i carskie władze, które wydawały drugie przepisy. No i teraz człowiek miał tak, albo płacić podatki tak jak chciał car, bo jak nie, to miał kłopoty, prawda, grzywny albo więzienie, a jak nie zapłacił podatku, jaki chciało państwo podziemne, to przychodziło trzech sztyletników Traugutta i na oczach żony i dzieci delikwenta zabijali. No, były dwie sprzeczne z sobą władze na terenie jednego kraju. I taka sytuacja w tej chwili zaistniała.
Ponieważ nie było wiadomo, co w tej sprawie zrobić, Sąd Najwyższy postąpił moim zdaniem bardzo rozsądnie. Udało się, nie wiem dlaczego w polskim systemie prawnym nie można się automatycznie odwołać do pełnego składu Sądu Najwyższego, tak jak w USA, ale podobno muszą być najpierw zgody dwóch izb sądu, ale udało się zebrać zgody dwóch izb Sądu Najwyższego, które skierowały sprawę do Sądu Najwyższego w pełnym składzie. Pojawiło się chyba ze 30 sędziów Sądu Najwyższego, którzy w pełnym składzie wreszcie orzekli coś rozsądnego, że wszystko jedno, kto orzekł jaki wyrok, wyroki są ważne i nie można ich wzruszać, no bo inaczej byśmy przez 30 lat mogli kwestionować każdy wyrok w każdej prywatnej sprawie. No bo tam był neosędzia. I Sąd Najwyższy ustalił taką zasadę prawną. Niestety czterech sędziów się wyłamało. Czterech sędziów powiedziało, że nie uznaje tego <laughs> wyroku, ponieważ tam brali udział neosędziowie. I teraz, proszę Państwa, to wszystko byłoby jeszcze pół biedy, gdyby nie to, że jego ekscelencja Żurek powiedział, że on nie będzie uznawał wyroku Sądu Najwyższego. No, w normalnym państwie, jakby minister oświadczył, że nie uznaje wyroku Sądu Najwyższego, to by szedł do Tower albo na 10 lat, albo od razu na obcięcie głowy. No, przecież to jak można kwestionować porządek prawny w państwie? A tu anarchię zaprowadza sobie pan minister. Myślałem, że już gorzej niż za pana Zbigniewa Ziobry już być nie może. Pan Żurek udowadnia, że może być znacznie gorzej niż za pana Ziobry. Także sytuacja jest naprawdę dramatyczna. Powtarzam, może dojść do sytuacji, w której rząd użyje wojska, żeby aresztować sędziów. Pan minister Żurek grozi już sędziom, że ich będzie skazywał. Zwróćcie uwagę, będzie skazywał praktycznie pełny skład Sądu Najwyższego. Więc żyjemy w państwie, które się po prostu, no to nie już państwo z papieru, to jest z dwóch różnych tkanek. Jeden naród mieszka głównie na wschodzie Polski, drugi naród mieszka głównie na zachodzie Polski. Prawda? I te dwa narody się nie uznają zupełnie. I albo podzielmy Polskę na dwie, po prostu i zwyczajnie, i przestańmy się kłócić, albo wreszcie zaprowadźmy jakiś porządek. I Sąd Najwyższy próbował ten porządek zaprowadzić. Niestety jego ekscelencja Waldemar Żurek stara się jak może, żeby porządku w Polsce nie było, no bo jak porządku nie ma, no to wiadomo, w mętnej wodzie najlepiej łowi się ryby i pan minister będzie robił sobie co chce, nie uznając porządku prawnego. Także proszę Państwa, musimy w tej chwili wyraźnie powiedzieć, jest wszystko jedno, czy to orzeczenie wydali neosędziowie, czy paleosędziowie, to jest to kompletnie obojętne. Ważne jest, żeby było jasne, że od tej pory wyroki sądów są niewzruszalne.
I to jest podstawa sprawy. A to jedna sprawa. Jeszcze jest druga sprawa. Przy tej okazji Sąd Najwyższy zauważył, że nie mają na wyroki polskich sądów wpływu orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, czyli TSUE. Otóż to byłoby prawdą, bo sąd to powiedział, że w państwie suwerennym tak jest. Tylko problem polega na tym, że Polska już nie jest suwerennym państwem. Chwilą, kiedy zdrajcy Kaczyński i Tusk podpisali w Lizbonie traktat lizboński. Od tej pory Polska już nie jest niepodległym państwem, Rzeczpospolita już nie jest suwerenną Rzeczypospolitą. Prawo unijne ma niestety pierwszeństwo nad prawem polskim. I nic na to nie poradzimy. Możemy sobie ogłaszać, co chcemy. Polski Sąd Najwyższy i Trybunał Konstytucyjny i wszyscy święci mogą to ogłaszać. To nie ma żadnego znaczenia prawnego. Jeżeli by na przykład dzisiaj Sąd Wojewódzki na Mazowszu ogłosił, że wyroki, że postanowienia Sejmiku Mazowieckiego mają pierwszeństwo przed postanowieniem Sejmu, to nikt by tego nawet nie prostował, bo było po prostu w sposób oczywisty, byłoby to bezprawne. I z punktu widzenia Unii Europejskiej to orzeczenie naszego sądu jest po prostu bezprawne. Nie będą tego nawet prostowali, bo nie muszą. Po prostu nie będą go uznawali. Dobrze, ale co robić w tej sytuacji? Proszę Państwa, Stany amerykańskie mają od landów Unii Europejskiej odrobinę większe uprawnienia. Ale Stany amerykańskie mają tylko miejscowe, lokalne policje, milicje. A my mamy wojsko. A Unia nie ma wojska. Więc dopóki Unia nie ma wojska, a będą chcieli je zamontować, bo spróbują zrobić z Unii państwo unitarne, a nie federalne, dopóki nie ma tego wojska, trzeba z Unii po prostu wyjść. Bo jak zmontują wojsko, to już potem nie wyjdziemy. Nasze wojsko nie jest specjalnie silne, powiedzmy sobie jasno, ale Unia nie ma żadnego. W związku z czym spokojnie możemy wyjść. Oczywiście nie musimy wychodzić z Schengen, przeciwnie. W Schengen zostajemy, w Europejskim Obszarze Gospodarczym zostajemy, handlować możemy, podróżować możemy, natomiast nie będziemy przestrzegali idiotycznych przepisów Komisji Europejskiej, Parlamentu Europejskiego, ani Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Po prostu musimy wyjść z Unii Europejskiej, nie wychodząc z Schengen, nie wychodząc z Europejskiego Obszaru Gospodarczego. Szybko, póki oni nie zdołają zrobić armii unijnej. To tyle zalecam. Dziękuję za uwagę.